Marcin Tosz, ujawniamy.com. Witam Państwa serdecznie ze Starej Giełdy na Placu Solnym. Tutaj zaraz rozpocznie się konwencja Koalicji Obywatelskiej. Zobaczymy, czy Michał Jaros i jego drużyna zaprezentują wrocławianom coś nowego, coś ciekawego.
Jeżdżę tak po dolnośląskich miastach od Złotoryi przez Milicz, Głogów, aż w końcu dotarłem do Wrocławia i dotarliśmy my, jako Koalicja Obywatelska, silna drużyna. Szanowni Państwo, jak ktoś pyta, bo jesteśmy we Wrocławiu, Wrocław integruje nas wszystkich. Jeżeli jesteśmy we Wrocławiu, to pytamy, jaki Wrocław chcemy, jaki go widzimy, jakim go widzimy.
Remigiusz Szczytko, kandydat Koalicji Obywatelskiej, okręg numer 1, miejsce na liście numer 7. Panie Remigiuszu, pomysły na nową kadencję Rady Miejskiej. Zakładamy, że się pan dostanie i co wtedy pan by dla Wrocławia zrobił?
To przede wszystkim darmowy żłobek dla wszystkich zameldowanych mieszkańców Wrocławia. Wzorem warszawskim chcemy wprowadzać nowe standardy we Wrocławiu i dążyć do góry. A przede wszystkim rewitalizacja. Rewitalizacja wnętrz podwórkowych, rewitalizacja chodników, rewitalizacja ulic. Kleczków, Nadodrze, Gaj, Gajowice są to dzielnice, które wymagają większej atencji Urzędu Miejskiego niż tylko samo centrum. Centrum jest rewitalizowane, podoba nam się to bardzo, są rewitalizowane skwery, ale czas krok do przodu.
Czyli trzeba wyjść poza ścisłe centrum, zadbać też o peryferyjne osiedla, dzielnice Wrocławia.
Jest to co prawda śródmieście, jest to bardzo blisko centrum, ale tak, jak najbardziej. Trzeba zadbać też o dzielnice oddalone troszeczkę od centrum.
Dziękuję bardzo, Remigiusz Szczytko, Koalicja Obywatelska. Marek Łapiński, kandydat do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, okręg numer 2, pozycja numer 3. Były marszałek województwa, były poseł, obecny radny jeszcze bieżącej kadencji. Panie Marku, jakie pomysły na przyszłą kadencję? Czym takim chce się Marek Łapiński zająć w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego?
Budowa tej zwycięskiej drużyny w Koalicji Obywatelskiej w Sejmiku nowej kadencji to przede wszystkim też propozycje programowe, nie tylko te personalne, które tak rozgrzewają emocje całego Dolnego Śląska, ale głównie we Wrocławiu. Ale we Wrocławiu rozegramy najważniejszą grę, to przywrócenie biletu aglomeracyjnego. Ja osobiście proponuję bilet aglomeracja 365. To roczny bilet kolejowy dla wszystkich Dolnoślązaków za 365 zł, czyli 1 zł dziennie. I z prezydentem Wrocławia porozmawiam tak. Honorujecie ten bilet na tramwaje i autobusy, ten bilet kolejowy we Wrocławiu, to marszałek województwa, samorząd województwa będzie honorował bilet Urban Card i spór o bilet Urban Card, bilet aglomeracyjny we Wrocławiu się zakończy. 2 dni, tydzień, zrobimy to.
Jakub Nowotarski, kandydat Koalicji Obywatelskiej w wyborach do Rady Miejskiej Wrocławia, okręg numer...
3, miejsce numer 2.
Miejsce numer 2. Panie doktorze, porozmawiamy z naukowcem. Jakie ma pan pomysły na Wrocław?
Chcę się zajmować tym, co robiłem już dotychczas, między innymi sprawy związane z jakością MPK, z wprowadzeniem wspólnego biletu na...
To świetnie panu szło.
Uważam, że nieźle, bo rozmawiałem na ten temat z mieszkańcami, wniosłem ten temat na obrady Rady Miejskiej, zaproponowałem swoją treść uchwały, zbieraliśmy podpisy pod tym, bardzo silny mandat poparcia. Radni to odrzucili, ale to też jest rzecz, która mnie motywuje do tego, żeby wejść do Rady, żeby od środka to zmienić. Na początku nie wszyscy wiedzieli, o co chodzi, dlaczego to jest ważne i tak dalej, ale dzisiaj wszystkie ugrupowania polityczne mówią jednym głosem, my to wprowadzimy zaraz po wyborach, ale to się właśnie stało dzięki temu, że konsekwentnie przez kilka lat o tym mówiliśmy. Ten czas w tym przypadku był zmarnowany, nie warto w ten sposób postępować. Jak będę w środku w Radzie Miejskiej, to liczę na to, że będzie mi łatwiej przekonać radnych miejskich Wrocławia do dobrych decyzji na rzecz dobrego transportu.
Bo dodajmy, że Kuba Nowotarski jest członkiem Akcji Miasto i szefem tejże organizacji oddolnej, społecznej, młodzieżowej, można powiedzieć. To jest młoda, nowa, świeża krew w Radzie Miejskiej Wrocławia. Tego chyba nam, drodzy wrocławianie, potrzeba. Znany chyba wszystkim, legendarny, przepraszam, ale tak chyba wszyscy uważamy, prezes wrocławskiego zoo, pan Radosław Ratajszczak w nowej roli, w roli kandydata do Rady Powiatu Wrocławskiego, pozycja numer 3. Panie prezesie, co pana skłoniło do wejścia do świata polityki?
Polityka interesowała mnie zawsze, ale pracując na tak zwanym państwowym uważałem, że jest to nie w porządku, żeby wykorzystywać w jakimś stopniu swoją na przykład pracę czy układy później w pracy. Dlatego stroniłem od polityki. Teraz jestem człowiekiem wolnym i myślę, że mam coś do powiedzenia na temat ekologii i mogę pomóc w zbudowaniu naokoło Wrocławia kanałów ekologicznych, takich, które połączą wyspowe już w tej chwili środowiska i jest na to najwyższy czas.
Dziękuję bardzo. Radosław Ratajszczak, były prezes Wrocławskiego Ogrodu Zoologicznego. Dziękujemy. A z nami Monika Włodarczyk, kandydatka do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Miejsce numer 5, okręg numer 1, dobrze pamiętam?
Wrocław, cały Wrocław może na mnie głosować, okręg numer 5, okręg numer 1, miejsce numer 5 i lista numer 5, magia liczb.
Wrocław. Miejsce numer 5. Dobra, a czemu mają oni, ci wszyscy wyborcy wrocławianie, głosować akurat na panią?
Mój dorobek, zaangażowanie, systematyczna praca, ale też postawa, która pokazuje, jak bardzo jestem lojalna, nastawiona na problemy mieszkańców, na potrzeby i realne sprawy mieszkańców Wrocławia i Dolnego Śląska. Chyba to jest moją najlepszą wizytówką.
Mateusz Żak, kandydat Koalicji Obywatelskiej do Rady Miejskiej Wrocławia. Panie Mateuszu, proszę miejsce, okręg powiedzieć, bo zapomniałem, na którym pan tam wisi.
I plus parę słów o tym, co pan chce zrobić w przyszłej kadencji Rady Miejskiej Wrocławia.
Okręg numer 7 Psie Pole, czyli północ Wrocławia, składający się z obrzeżnych osiedli we Wrocławiu. Startuję z pozycji numer 1. Ja od 10 lat już działam społecznie na rzecz mieszkańców. To było wiele inicjatyw, między innymi takich jak starałem się o powstanie Urzędu Pocztowego na wrocławskim osiedlu Lipa Piotrowska. Organizowałem bezpłatne zajęcia dla mieszkanek, mieszkańców północy Wrocławia, czy też chociażby zabiegałem o obwodnicę Psiego Pola, tak zwaną ulicę Nowolitewską. Startuję, aby Psie Pole miały lepszą reprezentację w Radzie Miejskiej Wrocławia i chcę głównie nastawić nacisk między innymi na tworzenie miejsc rekreacyjnych dla mieszkańców, dla zbudowania docelowo basenu dla północno-zachodniej części Wrocławia, dla osiedli Widawa, Lipa Piotrowska czy Świniary. Dokończenie, ale to jest praktycznie budowa Alei Północnej, czyli obwodnicy, która jest od 1921 w planach miasta Wrocławia. Czy też chociażby chciałbym, aby powstawało jak najwięcej dobrych połączeń komunikacyjnych z centrum Wrocławia.
Prawdziwa sława. Profesor Alicja Chybicka, posłanka na Sejm. Pani poseł, tym razem pani nie startuje, ale no gorąco, jak rozumiem, wspiera pani kandydatów Koalicji Obywatelskiej.
Oczywiście, wspaniała drużyna, wspaniali ludzie. Na pewno bardzo dużo dobrego zrobią, zarówno dla Wrocławia, jak i w Sejmiku dla Dolnego Śląska. Życzę im powodzenia, wygranej i głosujcie na nich.
Agata Gwadera-Urlep, kandydatka do Rady Miejskiej, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Pani Agato, jakie pomysły na kolejną kadencję w pani wykonaniu?
Przede wszystkim będę chciała, żeby we Wrocławiu ludziom mieszkało się wygodnie, czyli sprawnie funkcjonujące osiedla, które będą takim sercem aktywności naszego dnia codziennego. Seniorzy, przede wszystkim służba zdrowia, dzieci, rekreacja, sport. No i nie ukrywam, takie przyziemne rzeczy, czyli na przykład na każdym osiedlu przy placach zabaw toalety kapsułowe, tak żebyśmy mogli swobodnie czas spędzać również na świeżym powietrzu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Robert Suligowski, współlider Zielonych we Wrocławiu, kandydat do Rady Miejskiej Wrocławia z list Koalicji Obywatelskiej. Panie Robercie, które miejsce, który okręg, proszę przypomnieć?
Okręg szósty, miejsce numer 1.
I co takiego pan chce zrobić w Radzie Miejskiej Wrocławia? Jakie postulaty będzie chciał pan wypełnić jako przedstawiciel Zielonych? Pierwszy w historii, dobrze mówię? Tak, pierwszy w historii przedstawiciel Zielonych w Radzie Miejskiej Wrocławia.
Po pierwsze Zachód. Zachód zapomniany przez miasto przez lata, zaniedbany, potężne problemy z edukacją, potężne problemy z transportem, niszczona zieleń, także Po pierwsze rewitalizacja Leśnicy, historycznej Leśnicy. Po drugie tramwaje, które powinny być przynajmniej zaprojektowane na Stabłowice, musi powstać tramwaj na Maślicę i po usunięciu kolizji kolejowej jest możliwy tramwaj na Muchobór. Ten tramwaj na Muchobór powinien niebawem pojechać. Tak jak będzie możliwy na Jagodno, tak samo na Wielki Muchobór. Dalej kwestia ochrony zieleni, ochrony lasów, ochrony łąk. Koniec patodeweloperki na zalewowych polanach, do których nie ma żadnego dojazdu i szkoły. Szkoła nowa, podstawówka na Nowych Żernikach, konieczne liceum ogólnokształcące na zachodzie Wrocławia. Wrocław jest też za obwodnicą, tam mieszka około 100 tysięcy wrocławianek i wrocławian. Pora sobie też przypomnieć o nich i tam też powinien powstać nowy duży kompleks basenowy, bo niestety leśniczanie są wykluczeni pod tym względem i często jeżdżą do Środy Śląskiej, żeby móc skorzystać z basenu.
Michał Jaros, lider Koalicji Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. Panie Michale, tym razem pan nie startuje, natomiast trzyma pan kciuki. No i też chyba ustala strategię na zbliżające się wybory do samorządu. Jak nastroje i jakie plany na kolejną kadencję Rady Miejskiej Wrocławia?
Trzymam kciuki za naszych kandydatów i nasze kandydatki Koalicji Obywatelskiej we Wrocławiu, w powiecie wrocławskim do Sejmiku. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że my wiemy o tym, że Wrocław musi być miastem otwartym, otwartym na metropolię, na powiat wrocławski, na województwo. Musi być też takim liderem tych dynamicznych zmian, które się dzieją w Polsce, na świecie i to Wrocław musi je wyznaczać. I we Wrocławiu muszą wyznaczyć je radni Koalicji Obywatelskiej. To jest ich zadanie, to jest ich cel, który stoi przed nimi w następnej kadencji, a mają do współpracy kolegów i koleżanki z powiatu wrocławskiego, z Sejmiku i mają też wsparcie rządu. Dlatego tak bardzo ważne jest głosowanie na radnych Koalicji Obywatelskiej, żeby pilnowali spraw mieszkanek, mieszkańców Wrocławia we Wrocławiu. No i na Dolnym Śląsku oczywiście w Sejmiku, w powiecie wrocławskim. To jest pewna integracja. Wrocław musi integrować, Wrocław musi łączyć. Wrocław zamiast dzielić, powinien łączyć. I to jest dla nas dzisiaj najważniejsze wyzwanie dla tych wszystkich kandydatów i kandydatek, które z różnych stron świata się pojawiły na naszych listach, bo przecież mamy głównie oczywiście Platformę Obywatelską, ale są Zieloni, Nowoczesna, jest też Akcja Miasto i Wrocławskie Forum Osiedlowe. Naprawdę bardzo różnorodne listy. Też to jest taka międzypokoleniowa drużyna złożona z różnych środowisk politycznych, ludźmi z różnymi wrażliwościami.
Piotr Uhle, kandydat do Rady Miejskiej Wrocławia, Nowoczesna lista Koalicji Obywatelskiej. Panie Piotrze, pomysły na nową kadencję, w której pan pewnie się znajdzie, bo pozycja numer 1, no to siłą rzeczy pan się do Rady dostanie.
Chcemy, żeby Rada Miejska wróciła tam, gdzie jest jej miejsce. Powinna reprezentować mieszkańców, powinna reprezentować interesy tych, którzy zabiegają o swoje sprawy. Niekoniecznie muszą być tymi, którzy schlebiają obecnej władzy. Ważne jest, aby mieli przestrzeń do tego, żeby się wypowiedzieć. Niedopuszczalne są takie sytuacje, które miały miejsce w mijającej kadencji, gdzie do głosu dopuszczani byli najpierw deweloperzy, a potem mieszkańcy, kiedy chcieli zabrać głos, to najpierw im tego głosu odmawiano, a potem dopuszczono ich dopiero w trakcie przerwy, ale większościowy klub wtedy wyszedł z sali. Niedopuszczalne są takie sytuacje. Natomiast jeżeli chodzi o konkretne działania, bardzo liczę na to, że uda się wyposażyć i Proces uchwalania specjalnej strefy rewitalizacji. Chcemy ją wyposażyć w środki budżetowe rzędu 250-300 milionów złotych, tak aby tę rewitalizację w osiedlach centrum miasta było widać. Chcemy też poprawić dostępność komunikacyjną osiedli po drugiej stronie Odry. Naprawdę na Odrze nie kończy się miasto. Swojczycy Strachocin Wojnów zasługują na to nie tylko, żeby tam był most, ale żeby dociągnąć tam linię tramwajową, żeby dalej wschodnia obwodnica Wrocławia domknęła nam ten ring, żeby Aleja Wielkiej Wyspy na przykład nie obciążała tylko i wyłącznie mieszkańców Wielkiej Wyspy.
Jolanta Niezgodzka, wrocławska posłanka Koalicji Obywatelskiej, jeszcze niedawno radna miejska. Pani poseł, jak nastroje przed wyborami samorządowymi?
Mamy silną drużynę do Rady Miejskiej Wrocławia. To są ludzie, którzy są gotowi do pracy, kompetentni, zaangażowani i mam nadzieję, że to właśnie Koalicja Obywatelska będzie miała największy klub w Radzie Miejskiej.
Jeżeli macie problem z zasypianiem albo nie możecie uśpić waszych dzieci, włączcie zapis z niedzielnej konwencji wyborczej Koalicji Obywatelskiej. Atmosfera była senna, delikatnie mówiąc. To taka uwaga, apel właściwie do wszystkich komitetów wyborczych. Zróbcie coś bardziej dynamicznego, bo to naprawdę czasami można usnąć z nudów. Tutaj jak zwykle mieliśmy szereg zapowiedzi, mieliśmy prezentację wszystkich kandydatów do Rady Miejskiej. Przepytaliśmy, jak słyszeliście, ich pokaźną liczbę, także możecie sami wyciągnąć wnioski, czy warto na nich głosować, czy też nie.